O kurde. Już 100 na godzinę jadę. Okej, okej. <laughs> Okej. Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie. Już pewnie po tym małym wstępie widzieliście, co dzisiaj będziemy robić, więc bez takiego zbędnego gadania dzisiaj sprawdzimy moda lub parę modów do War Thundera. Na Reddicie mi jakiś tam post przypadkowo się pojawił, że ktoś stworzył moda rally. No to stwierdziłem, wow, zapomniałem, że War Thunder ma w ogóle mody, tak jak Enlisted. Enlisted tak samo, nawet chyba tą samą stronę mniej więcej mają w takim samym stylu jak z Enlisted, że te mody obie te gry posiadają, więc tutaj trochę bardziej skomplikowane wydaje mi się jest to pobieranie tych modów i ich instalowanie, no ale dobra, mniejsza z tym. Wejdźmy w takim razie, tutaj mamy bitwy, misję użytkownika. Tutaj zainstalowałem sobie parę takich modów. Sprawdziłem tylko i wyłącznie, czy rally działa, reszta nie mam zielonego pojęcia. Więc może zacznijmy sobie właśnie od tego rally. Mamy tutaj 3 do wyboru trasy, 7 km 4, 4, 6. Wydaje mi się, że jak pojedziemy, a może każdą sobie pojadę i potem wam po prostu coś powycinam. Zacznijmy sobie może od tej pierwszej, od pierwszego odcinka. O kurde. I wystartowaliśmy, moi drodzy, rally w War Thunderze. Spodziewaliście się tego kiedykolwiek? Ja absolutnie nie. Tutaj od razu wam powiem, to w tle słyszycie jakby polskie komunikaty. Nie udało mi się ogarnąć tego, żeby ten dźwięk był taki, jak powinien być, czyli normalnie powinny być po angielsku te dźwięki jakby tego właśnie, no nie jak to się nie jak to się mówi, tego, co nam pomaga mówić, gdzie jechać. Pewnie dlatego, że mam grę po polsku i to się jakoś tam nie łączyło zbytnio. Trudno, mamy jak mamy. Najważniejsze jest to, że mamy rally i całkowicie sprawne pod innymi względami. Więc mamy, jak widzicie na górze ekranu czas. Jezu, dziwnie mi się <laughs> jeździ. Fizyka nie jest stworzona chyba do wyścigów tutaj w War Thunderze. Mamy czas i pokazują nam się kierunki, gdzie mamy jechać i nie wiem, do czego są te numerki, jakiś na przykład 1 albo 100 to chyba jest odległość, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. O, tu mamy idealnie cyk, no i na czerwono. Teraz tam, gdzie mniej więcej gdzie moja kamerka, gdzie moja twarz, mamy kolorowe jakby kwadraty, znaczy reszta jest jeszcze bezbarwna, ale dany kolor oznacza to, czy mamy dobry czas, czy nie. Jak mam na czerwono, to znaczy, że poniżej tego targetu, że tak powiem. Niestety wyścig prawdopodobnie nie uda się ukończyć w dobrym czasie. Mamy też, widzę, po lewej stronie kontrolki silnika, przegrzania. O Jezu. I chyba opon, nie? To jest do tych opon, tak mi się wydaje, ciśnienia w oponach. Więc spoko. Na ten moment mod lepiej zrobiony niż cały dodatek rally do Forza Horizon 5. <laughs> Bez kitu, bo tam takich rzeczy nie mieliśmy. A mieliśmy tylko helikopter, który lata. Tu normalnie można się też rozbić. Chciałbym dojechać do następnego jeszcze etapu tutaj. Tak daleko już nie jechałem, nie wiem, co tutaj się może dziać. Nie wiem, gdzie tu się jedzie, dlatego już tak czasami zwalniam.
Zobaczmy, będzie na zielono? Oczywiście, że na czerwono. To pokażę wam, że też jest model zniszczeń. Dobra, rozbijmy się o lampę. Fajnie, że trafiłem. O, widzicie? Cyk. Koło mi nie skręca, wyświetliła się ta ikonka właśnie tego ciśnienia w oponach. Mogę się naprawić? O kurde, 87 sekund, ja pierdzielę. No cóż, tak to wygląda. No modelu zniszczeń samego auta nie ma. Mamy tutaj, widzę, pewnie przegrzanie się tego tam płynu, opony i silnik uszkodzony. Pewnie jakbym gdzieś mocniej walnął, to by się silnik uszkodził. Dobra, zagrajmy sobie te dwie jeszcze inne. I let's go! To sobie przejadę całe, bo jest krótsze i liczę, że tutaj będę miał lepszy czas. I się może bardziej skupię, dobra? Ciekawe, czy można w ogóle oszukiwać i jeździć na skróty. O! Nie można jeździć na skróty jednak. Teleportuję was z powrotem, ale keca, tego się nie spodziewałem. Czyli twórcy jednak przewidzieli coś takiego. Ja jestem w ogóle w szoku, że coś takiego udało się do War Thundera wrzucić. Wiadomo, jest edytor misji i tak dalej, ale bardziej spodziewałem się, że tam można zrespić jakieś jednostki, ustawić, żeby ze sobą walczyły i tyle. A nie żeby oskryptować jakiś wyścig, gdzie liczy nam się czas, są jakieś checkpointy, nie można wyjechać poza trasę. Kurde, no tutaj jest to, wydaje mi się, dużo pracy w to włożone, tak obstawiam. Dobra, nie umiem tu jeździć strasznie. Mimo że raczej dobry jestem w gry wyścigowe, tak tutaj model jazdy totalnie go nie czuję. Ale fajnie to wygląda. Dobra, mod jak mod, możecie sobie go pobrać. Nie wiem, czy wam wrzucę linki w komentarzu, może jak się uda, nie mam zielonego pojęcia. W razie czego może wam pokażę stronę, o, to będzie chyba lepsze. Tak wygląda strona War Thundera z modami, gdzie tu możemy różne mody sobie pobrać. Większość to są pierdółki, ogólnie tych modów też nie jest jakoś tak dużo, nie? Ja bardziej tu patrzyłem w tych modelach, nie? Bo tutaj są te najciekawsze, o tu właśnie jest ten ostatni 25 listopada dodany mod z rally. Zresztą też w sumie widać po popularności tych modów, ten mod ma tylko 266 pobrań. Tu mody niektóre mają jakieś 4, no naprawdę. Tu Skibidi Toilet mam. Kurde, co to w ogóle jest? No tym chyba nawet nie można latać, dobra, nieważne, odpuśćmy sobie to. No widzicie, te mody nie są takie jakieś wybitne, nie? Tu mamy jakąś furę, ale ta fura, no to jest tylko fura i co możemy nią jeździć. Wygląda jak z Mad Maxa. Pobrałem wam tego moda, jest Need for Speed Salo Rain, czyli taki tutaj będziemy sobie niby tutaj driftować, więc to sobie sprawdzimy. I pobrałem takiego Tonka, nie wiem, czy to się tak Tonk nazywał, czy coś takiego. No nie jest tu też dużo tych modów, trzeba to sobie przyznać. Mam wrażenie, że do Enlisted swego czasu były ciekawsze mody. Mamy jeszcze lokacje i misje.
Bo inne to są w ogóle jakieś celowniki, kamuflaże, same pierdoły. Tutaj jak sprawdzałem, no to większość rzeczy nie działa, bo sobie sprawdziłem tutaj to KW6 nie działa, tu nawet chłop napisał outdated nie działa. No niestety to jest duży problem, że to wszystko tutaj nie działa. Więc kurde, straszna lipa, że większość tych modów już nie działa, bo mogły być naprawdę zabawne. O, R2-D2 Mission, czyli ze Star Warsów. Czy działa to? Doesn't work. Nawet nie ma nowszych komentarzy niż 2017 rok. No to coś czuję, że to też nie działa. Dobra, więc wróćmy do gry. Czas przetestować te mody, które pobrałem. Nie sprawdziłem, czy działają, bo takich komentarzy nie było, ale wyszły one całkiem niedawno, więc liczę, że będą działać. Pierwszy mamy Toilet Plane Mission. Zobaczmy, czy działa. Jak widzicie, model postaci z gry jest, ale cała reszta jakby, no niestety nie działa. Tak podobnie było właśnie z tymi, co wcześniej testowałem. Zobaczmy dalej, czy coś działa. Kurde, nie wiem, czy ten odcinek w ogóle wypuścić, jak tutaj większość rzeczy na razie nie działa. Tonk Mission. Tak mniej więcej wygląda. Zobaczmy, jestem mega ciekawy. Aha. The fuck? Czemu mi się... Co? Kurde, całą grę mi zbagowało teraz. Muszę menadżerem zadań to wyłączyć. Zmieniło mi grę po angielsku. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Teraz całą grę sobie zepsuję chyba. Więc tego Tonka odpuśćmy. Może pojedźmy coś, co wiem, że na pewno działa, bo to też niedawno się pojawiło, czyli ten drifting. Jaką mapę tu sobie weźmy? Weźmy sobie może to, bo to miasto bardziej lubię. Jak mam ten język zmienić, jak teraz tego launchera nie ma? Ciekawe. <laughs> Będę musiał się to zagłębić, bo fajnie, że się tyle rzeczy popsuło. Dobra, zobaczmy, czy driftuje. O kurde, jakie przyspieszenie ma. Ja pierdzielę, zobaczcie to. Już to na godzinę jadę. Okej, okej. <laughs> Okej. O, koniec. To by było tyle. <laughs> Świetny drift. Podejście numer 2. Trzeba się trochę tutaj rozpędzić, ale dobra, może się nie rozpędzajmy, tylko podriftujmy. I faktycznie śmiga bokiem, można driftować. Jak ktoś narzekał, że w War Thunderze te czołgi driftują jakoś, to ten tryb jest idealny dla nich. Tutaj mogą się totalnie wyżyć, że o, taki nierealistyczny styl i tak dalej. Fajne. Tylko tutaj niestety widzę, że lubi się pod ziemię zapadać. Dobra, wiecie co? Jestem ciekawy, ile to w ogóle wyciąga teraz. Nasza drifterska francuska maszyna. Trochę ją odbija, muszę tu kontrować. Jest tu 10 tysięcy RPM-ów, 150 na godzinę i... <laughs> Zarąbiste!
Oj, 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 tylko żeby się nie zapaść znowu. No i dupa. Dobra, no tak wygląda mod z driftem. Nie jest jakiś tutaj wybitny. Został mi chyba ostatni mod, czyli kolejny z driftem nastawiony na tutaj BT5. Zobaczmy, jak tutaj to będzie śmigało. Kurde, może jakiś jeszcze pobiorę zaraz, bo naprawdę straszna lipa z tymi modami, że połowa nie działa. Większość nie działa. Dwa mody tylko działają w tych wszystkich. O Jezu Chryste. Dobra. Pobieram jeszcze jakiegoś i zaraz się widzimy. Witam ponownie, zainstalowałem jakiegoś, zaraz zobaczymy, czy będzie działał. Mamy tutaj, moi drodzy... O, nawet z nową mapą. A to może nie będziemy tego z nową mapą robili. Weźmiemy coś może ze starego. Czemu są dwa donat? To nie wiem, co to znaczy. Sprawdźmy to. Mamy tutaj takiego dowalonego Foxa właśnie, jak wcześniej tego tam francuskiego niszczyciela. Okej, jest chociaż zrespiony. Podobno jest mega szybki. <laughs> Działo ma 410 mm. Z potężnym chyba odrzutem, bo naprawdę po wystrzeleniu wyrzuciło mnie na pół mapy praktycznie. Jezu, ale o, tu można jeździć na takiej wielkiej mapie? Okej. Okay. Ciężko się pewnie będzie rozpędzić, bo jest dużo drzew i górek. Omijam driftem biedę, <laughs> to nie wyhamuję. Dobra, moi drodzy, trzeba strzelić. Czekajcie, spróbuję strzelić jakoś tak w dół, żeby do miasta dolecieć. Nie wiem, czy to realne. Nie ma depresji zbytnio. Dobra, spróbujmy. 3, 2, 1. <laughs> O nie, do wody wpadnę, kurde. O tym nie pomyślałem. Ale właśnie takie fizyczne mody chyba są najłatwiejsze do zrobienia, bo te modele nie znikną jakoś i... No czemu utonę? O, w sumie tylko wieża mi wystaje. Ty, to jest jeszcze fajniejsze od tamtego moda. To oprócz rally bardziej bym polecał wam tego pobrać moda, bo tutaj fajna zabawa jest. Nie dosyć, że to też driftuje mega kozacko, to dodatkowo jeszcze ma działo dowalone. What the fuck? Wstecz też jest takie dowalone, okej. Też nie, jest Famax 70 na godzinę. No tutaj jest do przodu 70 na godzinę, to na drugim biegu wbija. Dobra, stop, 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 stop. Dobra, chyba się nie uda. O kurde, ale drift, ho, ho! Ciekawe, jakby ktoś zrobił taki mod z driftem do tego, żeby jakby punkty liczyło jeszcze. Dobra, spróbujmy się wbić na jakieś budynki, chyba się uda, nie?
Czy trafię? A, kurde. Nawet nie dotknąłem. Dobra, za mną są budynki, liczę, że teraz się uda. Ja pierdzielę. No nie, no znowu nie. Moi drodzy, do 3 razy sztuka. O, jest potencjał, jest potencjał. I... No ty, wybiło mnie. Ty, może jakieś skybloki są. Dobra, moi drodzy, bo już nagrywam ponad pół godziny. Tak naprawdę 3 mody wam tylko pokazałem, które działają, cała reszta nie działa. Co mogę więcej powiedzieć? No jednak lipa jest z tej strony, jeżeli chodzi o mody w War Thunderze. Nie wiem, chcielibyście może odcinek z Enlisted, z modów? Tam wydaje mi się, że więcej możemy rzeczy zobaczyć ciekawych oraz na pewno to, że będą te mody działać, bo nie będą z 2014 roku na przykład, czyli sprzed 10 <laughs> lat tak naprawdę. No, ale fajnie sobie tak było pośmigać, tak dla testu chociaż. No teraz wydaje mi się, że to rally się jakoś bardziej wybiło dzięki Redditowi, tam widziałem, że jakiś jeden youtuber też to nagrał już, dlatego między innymi ja stwierdziłem, że to sobie nagram. Więc może jakieś więcej modów się pojawi, może kiedyś jakiś kolejny odcinek z modów się pojawi, mam nadzieję, że bardziej ciekawy, bo ten odcinek wydaje mi się jest takim średni chyba, nie? No gdyby nie to rally, to na pewno bym tego nie wrzucał, bo to rally naprawdę fajne jest. Ohoho! Ale teraz się wybiłem! No z takiej perspektywy tego miasta jeszcze nie widziałem. A tam jest jakieś dodatkowe miasto. Jakaś fabryka, okej. Fajnie. Umrę?
Ходовая вышла из строя.
Ach, brytyjskie pojazdy, które potrafią się przebijać przez ziemię. Dobra, dziękuję za oglądanie, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Ходовая.